Kochani, oto wasza finałowa trójka! Ale zwycięzca jest tylko jeden.
Teraz możecie im pogratulować, Opera Leśna!
Dzięki! Kto wygra?
Słuchajcie, stuletnia Opera Leśna nie słyszała, słyszała już wiele, ale nie słyszała jeszcze polskiego hitu lata dwa tysiące dziewiątego.
No nie słyszała, nie słyszała, ale dwie osoby już wiedzą, kto to będzie. I tylko dwie osoby. Zapraszam je teraz na scenę. Będą to dyrektor marketingu Telewizji Polskiej, pani Iwona Bocian-Zaciewska oraz dyrektor Biura Reklamy Telewizji Polskiej, pan Zbigniew Badziak. Zapraszamy was.
Witamy.
Dobry wieczór Państwu. Wieczór Państwu.
Sopot dwa tysiące dziewięć.
Szanowni Państwo, w imieniu Telewizji Polskiej mamy ogromną przyjemność ogłosić, że w tym roku polski hit lata wyśpiewała Ewa Farna z piosenką Cicho. Gratulujemy zwycięstwa i nagrody w wysokości czterdziestu tysięcy złotych. Zapraszamy.
Brawo Ewa, zapraszamy do nas. Ewa Farna, proszę Państwa, piosenka Cicho. Polski hit lata dwa tysiące dziewiąty. Zapraszamy Cię, Ewo.
Prosimy cię o kilka słów.
Witam Państwa jeszcze raz w Sopocie. O, dziękuję bardzo za tę nagrodę, bo Cicho jest dla mnie strasznie ważną piosenką. Myślę, że super tekstem. Dziękuję bardzo za to, że tak pięknieście go przyjęli i że posłaliście głosy i że Cicho jest hitem lata! Woo!
Gratulujemy ci z całego serca. Wielkie brawa! Ewa Farna!
Gratulujemy, gratulujemy całej trójce. Dziękujemy Wam bardzo. Kochani, Ewa zaraz wróci, ale teraz, Ewuniu, biegnij się przygotować. Musisz przed nami jeszcze wystąpić, okej? No.
Ja jej pokażę. Chodź, Ewka, idź się gotuj, gotuj się do występu finałowego.
E, tak, Ewa, Ewa zaraz zrozumie, że musi jeszcze wystąpić.
Idź i wracaj zaraz.
Na razie musi biec za scenę, wiesz, uspokoić nerwy, nastroić struny głosowe. E, z tego przejęcia i radości mogłaby zaśpiewać na przykład nie tę piosenkę.
Albo co gorsza, po angielsku. A już jutro kolejna porcja piętnastu wykonawców, która przemówi językami. Będą z tak egzotycznych i niezwykłych krajów jak Ukraina, Szwecja, Włochy, Stany Zjednoczone.
E, a nawet ze swojskiej Jamajki, tak bliskiej sercu każdego Polaka.
Oj, bliskie, bliskie.
Zresztą sami się Państwo przekonają.
Sopot Hit Festival dwa tysiące dziewięć. Już jutro konkurs na zagraniczny hit lata. Wystąpi piętnastu wykonawców. Między innymi Katrin, Ingrid.